Ojcze Niebieski, zbliżając się do Ciebie wieczorem, składam przed Tobą moje serce i duszę. Dziękuję Ci za kolejny dzień życia, za Twoją miłość, łaskę i opiekę, które otaczają mnie każdego dnia. Proszę Cię, obdarz mnie łaską zrozumienia i wdzięczności za wszystkie doświadczenia, jakie przyniosło mi to ostatnie przeżyte przez mnie dni. Dziękuję Ci za ludzi, których postawiłeś na mojej drodze, za ich wsparcie, miłość i zrozumienie. Proszę Cię, abyś błogosławił moją rodzinę, przyjaciół i wszystkich tych, których kocham. Otaczaj ich swoją opieką, chroniąc przed wszelkim złem i dając im siłę w chwilach trudności. O Boże, przebacz mi grzechy popełnione dzisiaj, zarówno te świadome, jak i te, których nie zdaję sobie sprawy. Pomóż mi wzrastać w łasce i miłości, aby moje życie było zgodne z Twoją wolą. Proszę Cię o pokój serca, spokój umysłu i siłę do podejmowania trudnych decyzji. Święty Boże, proszę Cię o ochronę podczas nocy. Niech Twoje anioły czuwają nade mną i nad moimi bliskimi, strzegąc nas przed wszelkim niebezpieczeństwem. Ufam Tobie, Panie, wierząc, że jesteś ze mną każdej chwili. Dziękuję Ci, Ojcze, za Jezusa Chrystusa, który umarł za moje grzechy i otworzył drogę do zbawienia. Proszę Cię o łaskę wiary, aby moje serce było mocno związane z Tobą, a moje życie świadczyło o Twojej miłości. Podnoszę przed Tobą także wszystkich ludzi na świecie, którzy cierpią, doświadczają głodu, przemocy czy niesprawiedliwości. Pomóż im, Boże, otocz ich swoją miłością i wsparciem. Ojcze, oddaję Ci całe moje życie. Niech Twoja wola stanie się moim pragnieniem. Dziękuję Ci za każdy dar, za każde dobro, które otrzymuję od Ciebie każdego dnia. Amen.